Siemano, z tej strony Rocky55119, to jest Hamster Island. Czy jak to się tam stało? Nie pamiętam, ale chyba Hamsterland, jak się nie mylę. To jest pobrana mapka na mój serwer. Wgrałem ją. Dałem tekstur paka, mam też mody, czekajcie. Takie różne mody sem pograłem, polskiego pingwina. I to jest, no, jak widzicie. Przeczytam zasady. Pierw, jak zawsze. Zasady. Nie wolno niszczyć pięter ani zabawek chomika. Należy grać na Easy Normal. Nie wolno używać haków. Powodzenia! Zrobił XX Speed, Speed XX. Dobra. Teraz idziemy sobie tu. No, pierwsze to musimy znaleźć i zniszczyć 6 mobspawnerów. Cóż, ja bym od razu zrobił, zniszczył drzewo, chociaż tam nie ma, o kurde, chociaż tam nie ma takiego zadania, ale no, kurde. Ach, ach, dlaczego akurat dwóch? Musiało się to zdarzyć. Kurde, nie. O, no nie, nie, proszę, nie. Nie. Zostawcie mnie. Nie chcę zginąć w pierwszym odcinku. O nie, no jeszcze on, nie, co to jest? O nie! Dziękuję. Fajnie, ZW. Siemano, już jestem po przerwie. Jak widzicie, już naprawiłem tutaj trochę. Tamto już tam dziurę naprawiłem, znaczy poświetlałem sobie, bo tutaj coś ta mapa jest taka niedokończona. <sighs> No i tak, tam już wtedy się zbugowało, naprawiłem, bo nie było tam świnek, krówek i kurczaków. No i tam zespawniłem troszeczkę. No, ja, bo tam jest jakieś zadanie, czy mam ogolić owce, czy jakoś tak, nie wiem, nie czytałem. Ale no, jakby nie było owiec, no to co to by było za ten, za mapka, nie? Więc tak. Teraz coś za... O, akurat. Czekajcie, bo tak to mi chyba nie urośnie. No, teraz powinno urosnąć. To się niech powoli niszczy. Znaczy, ten, o, tam była świnka. Później sobie. Albo no, teraz. Albo...
Tylko skąd mamy wziąć ten? Nie wiem, czy można piasek niszczyć. Dobra, tam poniszczymy zaraz. O, weźmiemy sobie jeszcze mieczyk, pozabijamy te, jak będą jakieś, bo tam miało być spawnery, nie? 6. Coś do jedzonka od razu. I oglądałem Madzia, znaczy tak nie za bardzo, tak długo nie. Ale no coś tam pooglądałem. Dobra, tam zostawię to na razie, taką dziurę zrobię. Żeby tu nikt nie wpadł. Dobra, tam. Teraz znaleźć trzeba 6 spawnerów i zniszczyć. Tylko gdzie one są, nie? O nie! Ło, kurde, co ja mam na tym moim serwerze? Ile to zabiera żyć? O kurde. O nie! Nie! O, pech, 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 pech. Pech na maksa. Tam widzę jest diamentowy blok, tylko jakby się tam dostać. Osiemkę. Mam plan! I to bardzo fajny. Zrobię ze tłok i to wypchnę tam pół. No i potem to ten i już <laughs> będę miał otwarte. Zobaczymy, czy tak się uda, ale to potem. Teraz musimy ich pokonać, bo oni dużo życia zabierają. Nie wiem dlaczego. Albo, wiecie co? Wiecie, ja na chwilę przerwę. Siemano, już jestem po przerwie. No coś chyba dla mnie było krótko, czekajcie. A, zapomniałem Skype'a. Czekajcie, właśnie Skype'a. Już jestem po przerwie. Już ustawiłem też ekran, wyłączyłem Skype'a, znaczy dałem se na nie przeszkadzać. Jak widzicie, mam tutaj już lepszy trochę EQ. Pozabijałem trochę ten potworków, tam już widzimy kolejnego. Czekajcie. Sorka. Już jest po przerwie, sora. Już chyba nie będzie. Dobra, to na wszelki wypadek będę miał już. Jak widzicie, tu już trochę poszłem i tutaj znalazłem takie coś. No, więc otwieramy. No i mamy. Tam było, gdzie mamy znaleźć, znaczy zrobić generator kobla.
No i teraz muszę znaleźć spawnery, jak się nie mylę. I teraz będę musiał kopać i będzie... Ła! Nie, tylko nie on, kurde. Wypadł. Skąd ty się tu zespawniłeś? Złoto! Uhuhuhu, będzie fajnie. Jak znajdę tylko żelazo, nie? To jeszcze będzie lepiej. Ej, światełko. Żelazo! O, no i teraz to będzie już mega fajnie. Chyba na dole mam. Nie? To sobie pójdę na dół. A do góry już nie ma, nie. Nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw! A ty też. Nie, jeszcze nie on, nie on, nie on. Dobra, teraz muszę uciekać. Nie, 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 proszę, proszę. Nie, dlaczego to musiało się stać teraz? Dlaczego? No co jest? Dlaczego to musiało się Pech. Co to było? Skakało i zabiło się. O! O! Aha, dobra. Robię sobie przynajmniej kilof, mieczyk. Jeszcze sikierkę mogę, bo mam jeszcze dwa patyczki. Robię sobie sikierkę, żeby... Szkoda, że nie mam Timber Moda na moim serwerze. Znaczy, no, taki plugin jest ten Timber Mod i też. Dobra, to ja tutaj zostawię to na wszelki wypadek. Zobaczę, czy jest Timber Mod. Nie. Szkoda. O kurde, ale mi teraz noga zdrętwiała, nie. O kurde. Czekajcie, wyprostuję sobie ją. O, dobra tam. Może zaraz mi się poprawi. <laughs> Myślę, o, druga sadzonka. Ej, nie, ja tego nie wytrzymam, kurde. Czekajcie. O. Teraz może będzie lepiej. Musi być lepiej, bo ja nagrywam, a tu mi teraz noga zdrętwiała. Dlaczego to musiało być się teraz stać? No i tak. Będę te odcinki kręcił chyba 2 razy dziennie, jak się nie mylę. Będą też długie. Aha, i jakbyście chcieli wiedzieć, to robiłem też odcinek zagrajmy z modami. Teraz tak rzadko grałem, dlatego, że Dzieje mi się coś z tym modem i już nie gram. Ale może tam uda mi się i zagram, nie? Albo... O nie, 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 szybko, szybko uciekać. Wypadł ode mnie. A, i przynajmniej zdobyłem 16 level, a miałem 20. No i tak trzeba już zacząć. Dobrze, jak znajdę diamenty. Aha, ja od tamtej strony, a ja tutaj, a ja tak z takim dziwieniem, dlaczego ty nic nie ma. Ale powiedzcie mi szczerze, skąd ja mam wziąć szybko. Skąd ja mam wziąć diamenty, jak tutaj na pewno chyba nie będzie diamentów. Może są, ale to tak się nie wydaje. No, 3 są, jak wiedziałem, no bo na kilofa dawają. Zaraz znajdę mob spawner i będzie bardzo, tak wiecie, zaraz mnie może zabiją, no bo ja nie jestem taki EQ już mam. Mam już żelazne EQ. O, akurat. 4 na buciki, ale ja wolę kilowka. O, jeszcze węgiel, no, no. Fajnie. Najwyżej jak będę miał jedzenie, to sobie też upieczę, bo jak mamy już tak dużo bardzo jedzenia, więc... I wiecie co? Chyba tak już Minecrafta popularność spada, bo nikt nie ogląda już filmików, albo to przez YouTube, może YouTube spada i nie oglądają filmików. Może dlatego, albo no nudzi wszystkim się Minecraft, no i nie grają. Najlepiej będę teraz kręcił z Happy Wheels. Jak mi się w ogóle uda, bo zacina mnie czasami i w ogóle nie mogę albo przejść na jakąś stronę, albo takie tam inne. Jeszcze wam tutaj powiedzieć. Mam bardzo dużo modów. Oglądanie, bardzo są fajne. O nie! Kurde, ale się wystraszyłem. Jesteś! O kurde. Ja bez jedzenia tu mi naskakuje. Nie! O, a, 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 a. Nie ma ich. Tu są, tu nie ma. I dobra, idziemy. O nie! No ej, co jest? Dałem sobie Skype'a na nie przeszkadzać. Jeszcze mi daje. Czekajcie.
Uuu, zapomniałem, to jeszcze jest o jedno. O ty kurde, wpadłem. W siatkę, kurde. No i jak zawsze spawnerek. O ty kurde! Tego? O ty w dup! Musiało być taki pech? Czy to musiało być? Nie, po prostu szok. Szok. Ja idę, tu mi teraz trucizną będą zaraz rzucać. Ja zaraz im pokażę, chodź. No i teraz pożałują to, co zrobili. I już mi się tutaj poprawia. No i co? I co? Loguje mi serwa. Kurde! Niszcz! Niszcz! Nie, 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 nie. O, tu kurde mać. O. Padłem jak śliwka w kompot. O! Lecie! Albo nie. Dlaczego, dlaczego? Czy musiał być ten spawner? Ło! Ło! Dednę teraz, dednę, pa! Nie dedłem! Ej, nie! To trzeba mieć farta! Jedno serce! I nie dedłem, nie! To trzeba mieć takiego farta! Żeby nie dednąć! Nie! Fuck! Żeby nie dednąć, to trzeba mieć takiego farta, mówię wam. What the? What the? What the fuck? Co? Co? O kurde. Pięknie. Pięknie. Fajnie. Super. Super. 19, ło, zaraz 20. No, będę miał kolejne zadanie zaliczone.
Ej, ej, ej! Nie ma tu zaklepywanek, kurde. To moje miejsce na zaklepankę. Ledwo, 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 ale nie przeżyłem. Nie przeżyłem. Albo przeżyję. Nie, tego się nie da. Tego się nie da, po prostu nie da. Mówię wam, tego się nie da. Co ja mam zrobić, żeby to zniszczyć? Co? Proszę was, powiedzcie mi. Czy to jest... Przecież jest chyba niezniszczalne. Żeby takie coś mogło mnie zabić. Żeby takie coś. To jest szok, żeby takie coś mogło mnie zabić. Ale jak? Nie. Nie. Nie wytrzymam. Robię sobie żelazną zbrojkę, nie wytrzymam. Nie. Nie, teraz jedzenie. Idę. Idę. Z pelerynką moją. Właśnie zapomniałam wam powiedzieć. Byłem sobie pelerynkę. Ci. Nie wiem dlaczego ci, ale dobra. Co będziecie teraz fikać mi? Fikać? Fikać mi będziecie? Przynajmniej trochę pokopię. Czekajcie, tym se pokopię. O, o, idzie, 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 chętny. Idzie, zabity. O. Ło! Tyle? Ej, nie, zaraz nawet zbrojka nic nie pomoże. Przecież zbrojka nawet nic nie pomoże z taką siłą. Gdzie on mi się wpycha? Zbrojka, pomóż mi, dlaczego mi nie pomagasz? Przecież zbrojka to jest najlepsze, co może być. Silne. O nie. O nie, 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 nie dam się, nie dam się! Nie dałem się! Jest! Jest! Po prostu szok! Szok! Udało mi się. Nie, mi się to udało, mi się to udało, mi się to udało. Nie, będę się to teraz to tak wmiawiał. O jest, udało mi się. Szczęście, kurde, szczęście, szczęście. Zobaczcie, ile nagrywam w ogóle. 17 minut! To ja już będę musiał ten odcinek kończyć. Serdecznie wam dziękuję za obejrzenie, jak w ogóle obejrzeliście. Zachęcam do was do lajkowania, łapki w górę, subów, więc żegnam się z wami, Rocky55119. Do widzenia!